Szanowni Państwo, właśnie wracam z konferencji prasowej zorganizowanej przez posła Winnickiego, Witolda Tumanowicza, działaczy Ruchu Narodowego Młodzieży Wszechpolskiej, którzy ogłosili, że w tym roku to oni zorganizują Marsz Niepodległości. Przynajmniej tak to wynikało dla mnie z tej konferencji prasowej. Byłem zaskoczony, bo tak byłem przeświadczony, że organizatorem Marszu Niepodległości jest Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, na którego czele stoi Robert Bąkiewicz. Więc zacząłem się dopytywać, czy to jest tak, że był jakiś przewrót pałacowy, czy coś w tym rodzaju. Wbito nóż w plecy Bąkiewiczowi, przejęto Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, Bąkiewicz na kopach został wykopany. Okazało się, że nic takiego się nie stało. Potwierdzono mi, że Bąkiewicz dalej jest prezesem tego Marszu Niepodległości, więc ja się pytam, no a to właściwie w czym my uczestniczymy? Okazało się, że to wykreowano taki, taki fakt prasowy. Nie wiem, dla mnie to było, wyglądało jak kreacja faktu prasowego polegającego na tym, że wszyscy mają być przekonani, że teraz to właśnie Ruch Narodowy organizuje Marsz Niepodległości. I okazało się, że tak nie jest. Że nie było żadnego przewrotu pałacowego. I mogę powiedzieć, że byłem świadkiem chyba kreacji faktu prasowego, który nie ma żadnego potwierdzenia w takiej rzeczywistości prawnej. Że wynika z, z tego, że to właśnie Bąkiewicz dalej organizuje Marsz Niepodległości, a tutaj panowie z Ruchu Narodowego po prostu e, złośliwie, rozumiem, panowie się nie lubią, podłożyli świnię Bąkiewiczowi, żeby poszedł w eter message, że to oni są organizatorami, żeby teraz wszyscy się e, zastanawiali, co z tym Bąkiewiczem, no, nie traktowali go jako organizatora. No, nieładnie, ale rozumiem, nie takie rzeczy przez trzydzieści lat obserwowania prawicowej sceny politycznej widziałem. E, Niemniej, kiedy zacząłem się dopytywać, no chyba, chyba nie byli zadowoleni działacze Ruchu Narodowego moimi pytaniami, które pokazywały to, że, że mamy do czynienia z faktem prasowym. I co do faktu prasowego, no, y, oni się powołują na to, że byli pierwotnymi organizatorami, że to oni pierwsi organizowali marsze, no, no i dlatego, i dlatego dzisiaj mogą zapraszać i mówić. No oczywiście mogą zapraszać i mówić, ale na tej samej zasadzie ja, Jan Bodakowski, uczestnik marszów niepodległości wszystkich, może prócz jednego, gdzie miałem złamaną nogę, To też mogę powiedzieć, że ja wydać, narysować plakat na tekturze. No tak, tak, tak to ja, jak Janek Bodakowski. Narysuję sobie na tekturze plakat i powiem, wymyślę nowe hasło Marszu Niepodległości i powiem, że to ja zapraszam i będę wmawiał dziennikarzom, insynuował, bo to, że ja jestem organizatorem. Bo powiedzmy sobie prawdę, oni nic takiego nie powiedzieli. Natomiast powiedzmy sobie drugą prawdę, że po prostu dziennikarze mieli takie odnieść wrażenie i zapewne gdyby nie to, że przypadkiem media narodowe się dowiedziały o tej konferencji i w takiej histerii taksówką, no, ludzie, taksówką, pierwszy raz media, za każdym razem to mówią, że mamy iść na piechotę, autobusem jechać. Żadnej taksówki nigdy nie było. Tym razem taksówką pojechaliśmy i posłuchaliśmy tej, tej, przypadkowo, tej konferencji, o której przypadkowo się dowiedzieliśmy. I chyba te nasze pytania moje trochę były, trochę były nie w smak organizatorom, bo nie wyszło tak, jak miało wyjść i wszyscy mogą się dowiedzieć, jaka jest prawda. Czy to było potrzebne? No ja powiem, że nie. No, powiem szczerze, że jak uważają panowie z Ruchu Narodowego, że Bąkiewicz jest do niczego i że trzeba go wykopać i zrobić mu konkurencję, to po prostu powinni zrobić swój e, Marsz Niepodległości, e, a nie wmawiać. I jeszcze o tego bardzo brzydkie było to, że insynuowali to, że Bąkiewicz chce iść pod flagą ukraińską, bo był taki jest pseudo, pseudo konto Bąkiewicza, w którym Bąkiewicz mówi Błąkiewicz, z, z błędem jest specjalnie, żeby nie ponosić prawdy. I w, wygląda na to, że, że powoływali się na, po prostu na fejkowe konto, które, które zamieściło taką grafikę polsko-ukraińska flaga i że to ma być nowa, nowa flaga Marszu Niepodległości. No, to jest nieprawda. No i brzydko, brzydka zabawa, ale no tak chłopaki się bawią. Ja nigdy nie byłem zaangażowany w jakieś partie polityczne, nigdy się tak nie bawiłem, ale nie będę ukrywał, że po prostu tak to, tak to wygląda. Ehm, Więc jak usłyszą Państwo, że to już nie Bąkiewicz organizuje Marsz Niepodległości, że go wywalili, bo tak media będą przekazywały, to nie jest to prawda. E, Był tylko taki fakt prasowy, który nie ma żadnych konsekwencji prawno-ustrojowych. Taka złośliwość, psztyczek, złośliwy żart pod adresem prezesa Bąkiewicza, żart pod adresem mediów, które będą to powtarzały, i żart pod adresem wszystkich tych, którzy w to uwierzą i będą tym żyli. No i to by było na tyle. Dziękuję Państwu bardzo. Jan Bodakowski.